Witajcie widzowie, z tej strony Albi, a to jest kolejny materiał na tym kanale. No i cóż, moi drodzy, finał mundialu Argentyna versus Francja. No niesamowita sytuacja, myślę, że taki finał naprawdę jest bardzo ciekawy, bardzo się interesująco zapowiada. A tymczasem wy napiszcie w komentarzu, jak sądzicie, kto wygra ten meczyk i przede wszystkim za kim jesteście. Myślę, że nie trzeba pytać. Błagam, kurczę, błagam, błagam, Leo Messi, zabierz, pociągnij ten swój zespół po prostu do zwycięstwa, do sukcesu, bo na to zasłużyłeś. I już Messi potwierdził, że jest to jego ostatni mecz na mundialu, w historii mundialu. Wiadomo, Messi dużo rzeczy mówi, często kończył karierę, nie zawsze to była prawda, ale na pewno jest to teraz dla niego taka motywacja, że kurczę, skoro to jest ostatni mecz, to muszę dać z siebie wszystko, dać siebie maksa i zagrać tak, jak dotychczas grał na tym mundialu, a grał fantastycznie, wybitnie. Podobny poziom do tego, jaki prezentował niegdyś Maradona w 86 roku. Także co? Błagam, Messi, zrób to, wy napiszcie, za kim jesteście, jaki typujecie wynik. Ja osobiście nie podejmę się typowania finału, bo zawsze jest to, wiecie, no jest to jednak finał mundialu, ciężko się takie meczyki typuje, bo to się może zdarzyć wszystko, także ja typować nie będę, pozostaje mi tylko trzymać kciuki za Leo Messiego. To teraz musiał być taki monolog przed odcinkiem z FIFA Mobile po prostu, bo no dla mnie jest to bardzo istotne. Legenda Barcy zasłużył sobie na to i po prostu mam wielką nadzieję, że mu się uda. Was oczywiście standardowo zachęcam do wbicia na Instagrama albi_yt_ oraz zostawienia łapeczki w górę pod tym odcinkiem, czy dania subika, bo zbliżamy się powoli do liczby 30K na tym kanale. Tymczasem my od razu oczywiście przejdziemy sobie do Fifki. No i co, oczywiście nowego eventu jeszcze nie ma, ale pojawi się na dniach, ponieważ no za oknem już u mnie oczywiście śnieg pada, cały czas płatki śniegu lecą z nieba, więc jest to oczywiście idealny klimat świąteczny, też idealny klimat, żeby właśnie nowy event właśnie taki zimowy wbił do Fifki. Co? Tak to się prezentuje, mogłem szybko oczywiście pokazać mój postęp w evencie. Na początku przejdziemy sobie do zespołu. 123 overalla jest aktualnie wbite. No i co, z tych nowych zawodników oczywiście teraz już wiecie, w którą stronę poszedłem, bo warto było czekać do samego końca, do ostatnich grup, ponieważ tam oczywiście pojawiła się fantastyczna ikona Prime, pojawił się fantastyczny, oczywiście tutaj eventowy zawodnik Ronaldinho. Fantastyczna karta, naprawdę świetnie, bo zanim oczywiście te karty się pojawiły w grze, to jeszcze jej dało na Instagrama oraz na Twittera, oczywiście info, chyba tylko na Instagrama, że będą dwie karty właśnie takie z Brazylii, takich skrzydłowych, czyli oczywiście Ronaldinho oraz Jairzinho i po prostu miałem wielką nadzieję, że Jairzinho będzie w sklepie, a Ronaldinho będzie oczywiście w evencie, żebym oczywiście mógł go zdobyć, ponieważ bardziej mi się do składu przyda właśnie zawodnik na pozycji LW niż RW. No i tak się właśnie stało. Statystyki wbite na 30 level, fantastyczne, co mam więcej powiedzieć w gameplayu, ten gość jest tak niesamowity, że chyba zagram sobie w tym meczu, w tym odcinku meczek head to head, bo naprawdę warto tego zawodnika przetestować, wam pokazać, jak on śmiga, bo jest naprawdę niesamowity. No i co, plany dotyczące tego składu osobiście wyglądają tak, że muszę sobie wymienić na pewno dwóch CM-ów, czyli Beckham oraz Gullit, powoli oni wysiadają, więc trzeba się ich pozbyć. Tak samo Alaba, w jego miejscu już chyba pójdzie albo Ferdinand, albo Van Dijk, coś w tym stylu. Myślę, że jednego z tych dwóch sobie kupię na dniach, aczkolwiek teraz jeszcze mam hajs i zbieram go i raczej go wydawać na razie nie będę, bo zobaczymy, może się jakaś fajna okazja natrafi na markecie, jakaś fajna karta, żeby zdobyć i może w miejsce jakiegoś CM-a, nie wiem, nie mam pojęcia, po prostu zbieram coinsy i zobaczymy, jak to będzie. Wy napiszcie, jaki wy obecnie macie overall. No i tak to u mnie wygląda, 1, 2, 3, 123 overalla. Przy okazji możemy sobie właśnie odebrać co 12-godzinne nagrody, w tym przypadku oczywiście, w moim przypadku jest to 800 gemów za level 9, więc już powoli zbliżamy się do tego ostatniego levela, żeby zgarniać co 12 godzin 1000 gemów i naprawdę mając aktualnie prawie 50K, to myślę, że do końca eventu uda się ze 100K gemów zebrać. To jest naprawdę bardzo fajna informacja, bo zawsze jak tam wiecie, te punkty właśnie chociażby tutaj, te reward punkty jakieś zabraknie trochę, żeby odebrać ikonę Prime, to zawsze można dokupić, więc jest to jak najbardziej fajna opcja i warto po prostu w to lecieć, także dlatego w drugiej kolejności właśnie obok gemów sobie właśnie lecę w tutaj zakładkę Snacks w leveli, to tam sobie oczywiście podbijam, też do dziesiątki będę sobie podbijał właśnie reward pointy i w trzeciej kolejności pewnie sobie pójdę w hajs, ale tego hajsu aż tak dużo też nie będzie, więc chyba nie jest to jakaś mega sytuacja. No i co? Tutaj Player Collection tu za bardzo chyba nic ciekawego nie ma, więc musimy sobie od razu przejść do zakładki Rewards, ponieważ właśnie tam mogę Wam pokazać szybko mój postęp właśnie w evencie, potem jeszcze otworzymy sobie paczkę 100+, bo chyba też sobie już powoli mamy zawodników, więc jeszcze trochę nakupię na rynku, bo hajsu mam dużo i wtedy możemy sobie jeszcze jedną taką paczkę otworzyć. No i co? Zaraz mam oczywiście Luisa Suareza, który pójdzie sobie na sprzedaż. Może aż tak drogi on nie będzie, bo jednak jest dość łatwy do zdobycia i też nie jest jakąś mega grywalną kartą, więc okej, 17 milionów w końcu, więc zobaczymy, czy uda się od razu za tyle go sprzedać, bo za 2 dni myślę, że spokojnie go zrobię. No i co, Ronaldinho oczywiście odebrany, jeszcze tutaj się oczywiście pojawi dzisiaj wieczorem jakaś zakładka. Ktoś spekulował, że teraz będzie właśnie zakładka z drużynami tylko które wyszły z grupy, które się dostały do 1/8, potem będą 1/4 finału, potem półfinału i dopiero potem finał. Czy tak faktycznie będzie, nie mam pojęcia. No w każdym razie jeszcze kilka fajnych ikon może się pojawić, ale ja stwierdziłem, że dobra, walić to, już lecę w te punkty, wydaję, ponieważ Eusebio, kurczę, co prawda już Eusebio gram bardzo długo w tej Fifie, ale to jest ikona Prime Eusebio z takimi statystykami, że no kurczę, to może być naprawdę najlepszy napastnik do końca gry, albo nie wiem, top 5 najlepszych, bo tak ta karta się prezentuje znakomicie, że ciężko mi sobie wyobrazić, żeby ktoś jeszcze był lepszy. Także no co, Eusebio będzie prawdopodobnie w składzie, na razie jestem gdzieś tak w połowie drogi, może jeszcze trochę mniej, ale wiadomo, gemy są, więc w razie czego na pewno tutaj wydam te punkty, te gemy właśnie na te punkty i wtedy oczywiście, bo to zawsze jest tak, że chyba za 1000 gemów możemy sobie, no za 500 gemów mamy 500 punktów, więc 100 tysięcy gemów to jest 100 tysięcy dodatkowych punktów, więc na spokojnie uda mi się tego sobie zrobić i naprawdę jaram się, ale no jeszcze trochę to potrwa, trzeba grindować i właśnie wtedy Portugalczyk fantastyczny wbije do zespołu i zastąpi niestety, bo niestety, ale tak już musi być, zastąpi Leo Messiego. No i dobra, moi drodzy, zakupy oczywiście udane, mamy tutaj 6 razy tego samego zawodnika z Japonii, nie ma to żadnego znaczenia, bo z Japonii, sorry, oczywiście z Korei Południowej nie ma to znaczenia. 8 razy sobie kupiłem jeszcze Jimeneza, poza tym jeszcze się sprzedaje 3 zawodników, jest to Tadic, Bentancur oraz Kamada.
Czy kiedyś zejdą, nie wiadomo, ponieważ co prawda pisze 999+, więc ofert jest bardzo dużo, ale nawet tacy zawodnicy czasami mi schodzili z rynku. Ostatnio udało mi się nawet sprzedać Pepe, czy zawodnika z Kamerunu, więc jak najbardziej jest szansa, że w końcu ci zawodnicy pójdą, a jak już pójdą, to naprawdę za fajny hajs, więc chyba warto je trzymać i może w końcu ktoś je kupi, więc naprawdę ktoś ich kupi, więc będzie jak najbardziej spoko. Także to 14 kart, trochę zabolało, ponieważ mamy na koncie już tylko 15, 25 milionów, więc jesteśmy biedniejsi o 3 miliony i zobaczymy, czy to się zwróci, czy będzie warto, czy było warto po prostu wydać ten cały hajs na to, żeby sobie teraz otworzyć tą paczkę. No wiadomo, paczki to zawsze jest taka sytuacja, że po prostu ma się ochotę je otwierać, na tym też FIFA mniej więcej polega, że jednak te paczki, no bardzo to wszystko urozmaicają, jak gdyby paczek nie było tych wszystkich zawodników i tylko, wiecie, wszystko się opierałoby tylko tak jak mniej więcej w PESie to wygląda, że więcej grania, te wszystkie, wiecie, te kule i te openingi nie są aż tak bardzo emocjonujące jak właśnie w FIFA. No i co, kogo możemy w ogóle trafić, bo to są grupy E i F, w tym przypadku mamy zawodników z Kanady, chociażby z Hiszpanii, jest Maroko, więc no jak najbardziej kilku ciekawych zawodników. Niestety to się Hakimiego nie da trafić na karcie 106, ponieważ maksymalny overall w tym przypadku to jest 105. No i zobaczymy, może Morata 105 z Hiszpanii, to jest w ogóle ciekawe, że Morata jest najwyżej ocenionym zawodnikiem z Hiszpanii. Uwaga, jest to Niemiec, CDM, kurde, chyba to nie będzie Kimmich. Okej, jest to Ilkay Gündogan 103, więc jak najbardziej nie mogę narzekać na ten traf, więc całkiem spoko. W skali powiedzmy od 100 do 105 udaje nam się trafić kartę 103, więc nawet lepiej niż powiedzmy przeciętny traf. Także jak najbardziej spoko, więc Ilkay Gündogan oczywiście go nie wpakujemy sobie, wystawimy go na rynek, pewnie będzie znowu 900 razy w ofercie, ale zobaczymy sobie na chwilę właśnie, jak to wygląda w przypadku zawodnika Manchesteru City. O kurczę, jeszcze raz muszę wejść, bo się odkliknęło market. No i co? Ilkay Gündogan aktualnie jest na rynku za... Okej, też tyle razy, ale możemy sobie go wystawić, może w końcu uda się go sprzedać, zobaczymy, czas pokaże, jak to będzie wyglądało. Tymczasem myślę, że my przejdziemy sobie właśnie do meczyku head to head, aczkolwiek jeszcze sobie dam kilku zawodników na ławkę, ponieważ mój zespół head to head jest niestety taki, wiecie, trochę porozwalany z tymi wszystkimi zawodnikami tu z Holandii, więc chyba warto po prostu lecieć tutaj. Zobaczymy, kogo sobie możemy dać na ławkę, żeby oczywiście wpuścić na zmęczonych zawodników. No i patrzcie, kurczę, mam prawie nic, mam tylko Eze w zasadzie i Pepe, więc możemy sobie tylko tych dwóch zawodników wsadzić na ławkę i zobaczymy, czy nam się przydadzą. Ewentualnie jeszcze możemy sobie dać Luka de Jonga, <laughs> kurczę, żeby wszedł na ostatnie minuty. A wiecie co, czemu nie? Może akurat się przyda Luke de Jong, więc to będzie trzeci zmiennik. No i zobaczymy, czy z Luke'em de Jongiem na ławce ten zespół jest w stanie wygrać meczyk w head to head, jeszcze z Ronaldinho, więc będzie ciekawie. No i dobra, trafiamy na gościa, który również ma herb Barcelony, więc będzie bardzo ciekawie. Jest to gościu o niku Barcelona, więc kto by się kurczę spodziewał z takim herbem. No i co, zobaczymy. Barca kontra Barca, co prawda jedno oczywiście zespół ma wyjazdowe stroje, drugie domowe i całkowicie inni zawodnicy. Tam był Higuain, ale nie ma co się śmiać, bo Higuain oczywiście w swoim prime był świetny, zresztą też tutaj FIFA Mobile, mimo że karta może nie jest jakaś wybitna, to może z główki coś tam zagrozić, więc lecimy, ale gościu chyba kurczę nie gra.
No nie gadaj, nie gadaj, że nie będzie grał, ale chyba gra, bo robi triki. Uwaga, ależ mnie teraz porobił, ależ mnie teraz porobił, kurczę, jak ścina, dobra. Gościu nie gra, pierwsza akcja i strzela mi bramkę i chyba raczej gra, bo wykonał trik, także no zajebiście się to wszystko zaczyna, no moi drodzy, zobaczymy, trzeba teraz nadgonić. Uwaga, Garrincha, Garrincha trik niezbyt tutaj efektywny. Gullit do Messiego, Leo Messi, tam był lekko szturchnięty, ale no powiedzmy, że to nie był faul. Chociaż wiadomo, że w tej Fifie sędziowanie jest jeszcze gorsze niż to w wykonaniu Mateu Laoza. Także jak najbardziej można powiedzieć, że nie ma też co się za bardzo tymi decyzjami przejmować. 2-0 Leo Messi, co ja robię? Ludzie, że ja się zdecydowałem na to, żeby kliknąć ten przycisk play i po prostu na filmie się skompromitować w trybie head to head. Co ja robię? Uwaga, teraz Johan Cruyff, Johan Cruyff, Johan Cruyff i broni bramkarz, kurczę. No w takiej sytuacji gościu musi strzelić, nie ma innej opcji. Teraz będzie jeszcze rzut rożny. Gullit, dawaj, Gullit obok bramki. Ludzie, co się dzieje? Normalnie Gullit w takiej sytuacji się nie myli, a w tym przypadku no jest inaczej. No i teraz Leo Messi, Ronaldinho, popisz się, Ronaldinho, mamy teraz tutaj fajny rainbow flick. Uwaga, Ronaldinho, Ronaldinho obok, co ja zrobiłem, kurczę, jest tak za pleców, bez sensu, totalnie bez sensu, co ja teraz odwaliłem z tym Ronaldinho, to kompletnie nie miało prawa się udać, więc nie mam pretensji do nikogo, tylko i wyłącznie do siebie, ale przed przerwą jeszcze musimy bramkę zdobyć, no i ten nieszczęsny Higuain, dobra, traci na szczęście piłkę, spadaj paruwo. Messi, Messi niestety się gubi, też nie wykonuje triku na czas tak jak powinien. Malacia do Ronaldinho. Leo Messi teraz zagrywa do Johana Cruyffa. Johan Cruyff niestety tutaj sytuacja nie była zbyt korzystna, więc do przerwy niestety, moi drodzy, przegrywamy 2-0, więc trzeba jakąś zmianę przeprowadzić. Może Luuk de Jong za Leo Messiego. Uwaga, Johan Cruyff, okej, na farcie jeszcze przed przerwą się udaje, już chciałem, kurczę, się z wami żegnać w tej pierwszej połowie, a tu proszę bardzo, legenda Barcelony, legenda holenderskiego futbolu, legenda ogólnie futbolu szeroko pojętego, zdobywa bramkę, no, nie honorową, tylko bramkę oczywiście dającą jeszcze jakąś szansę w tej drugiej części, żeby powalczyć o zwycięstwo. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra ludzie, pełne skupienie, na razie jeszcze sobie tę zmianę oszczędzę. Niech jeszcze Messi sobie trochę popieka, już będzie zmęczony, to wtedy w jego miejsce wejdzie potężny Luuk de Jong. Ruud Gullit. Ruud Gullit do Garrinczy, Ruud Gullit do Garrinczy. Proszę bardzo, Leo Messi do Garrinczy i Garrincha się nie myli w tej sytuacji, niestety, no, niestety, no. Garrincha ma 4 gwiazdki słabszej nogi, więc nie jest to idealna karta właśnie na skrzydle, ale w tej sytuacji się nie myli, więc to jest najważniejsze. Messi, fantastyczne podanie i chyba za to podanie nie mogę go po prostu tak wymienić na Luka de Jonga. No ale co? Mamy remis, mamy remis, moi drodzy, wracamy do gry i zobaczymy, czy uda się teraz jeszcze tutaj powalczyć o zwycięstwo. Musimy to zrobić, musimy się postarać, bo tutaj to jest bratobójczy pojedynek Barca kontra Barca.
Kurde, Mbappe tutaj jeszcze mnie miesza w polu karnym. Messi! Leo Messi, nie można go trzymać na dystans, nie w taki sposób, kurde! Rafael Varane nie podbiegł do piłki. Akurat jeśli chodzi o Varane, ogólnie o jego gameplay, to za bardzo zarzutów nie ma, bo jest naprawdę fajną kartą. Gorzej jest z Alabą, który jest totalnym... Ach, dobra, już sobie tutaj oszczędzę, ale na pewno no jest to podobny poziom co De Vrij, więc no wiecie, że niezbyt wysoko. Leo Messi, teraz świetnie, Johan Cruyff do Gullita! Gullit! Bramka na 3-3, ależ meczecho się zrobiło, ludzie. Po godzinie gry mamy remis, fantastyczna akcja dwóch Holendrów oraz Leo Messiego. Tu popatrzmy jeszcze raz, świetne zagranie do prawej strony i dośrodkowanie Cruyffa, które na bramkę zamienia wysoki Gullit, który mierzy ponad 1,90 m, więc jak najbardziej można było liczyć na to, że w tej sytuacji piłka zamieni się, ta akcja zamieni się w bramkę. Na razie Ronaldinho za bardzo bez spektakularnych akcji, tylko raz udało mu się minąć na skrzydle rywala tym swoim fantastycznym trikiem Rainbow. Teraz uwaga, no Alaba to jest taki down, więc trzeba na niego uważać, bo jest totalnym gównem w tej Fifie. Niestety tak to już wygląda. Garrincha, Garrincha, Messi, Messi, 4-3, moi drodzy, jest 4-3 w 73 minucie. No i co, to chyba jest moment, żeby dać Luka de Jonga, nie? Czy nie? Dobra, chyba nie mam jaj, żeby to zrobić. A może jednak? Dobra, zróbmy to. Wprowadzam teraz Luka de Jonga, już teraz automatycznie komputer wypuścił. No Messi już jest zmęczony, więc jak najbardziej warto posadzić teraz Luka de Jonga do składu, bo już ma oczywiście czerwony wskaźnik. No i co, czy jeszcze jest w stanie mój rywal ukąsić? Na pewno jest w stanie to zrobić, ale trzeba się tutaj, kurczę, tych błędów wystrzegać. Uwaga, Eze. Eze traci piłkę w tej sytuacji, ten zasrany wślizg. Higuain, tylko nie on. Alaba, Alaba wyczyścił, bardzo dobrze. Ależ teraz będzie nerwówka. Ronaldinho, Ronaldinho, tylko nie wyjdź na aut. Dobra, nie wyszedł na aut, Ronaldinho, utrzymujemy się przy piłce. Jeszcze jest bardzo zmęczony Leo Messi. Ronaldinho, Ronaldinho już niestety też ma czerwony wskaźnik, więc niestety no chyba też nie będzie czasu, żeby wprowadzić tutaj Luka de Jonga. Nie. Dobra, to się chyba zakończy, moi drodzy. Jeszcze Serginho Dest i wygrywamy 4-3. Bratobójczy pojedynek Barca kontra Barca kończy się naszym zwycięstwem. Ronaldinho w tym meczu się nie popisał, ale nie ma to żadnego znaczenia, bo fajnie grał bardzo Cruyff. Bramkę też swoją strzelił i swój udział w zwycięstwie miał jak najbardziej Ruud Gullit. Więc no w tym przypadku wygląda to w taki sposób, że Cruyff, Garrincha, Gullit oraz Messi strzelcami bramek w tym spotkaniu. No i elegancko, więc wygrywamy, fajny akcent na koniec. Mam nadzieję, że takim samym wynikiem i takim samym przebiegiem meczowym zakończy się meczyk pomiędzy Argentyną a Francją w finale mundialu w Katarze 2022. Dobrze pamiętamy, że 4 lata temu taki mecz również się odbył między Francją a Argentyną, tyle że w 1/8 finału i właśnie taki wynik wtedy był dla Francji 4-3, naprawdę świetny meczyk, fajnie go wspominam, tylko niestety Argentyna nie dała rady. Mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Vamos Argentina! No i cóż, trzymajcie się, moi drodzy, widzimy się w nowych odcinkach. Cześć!